Cześć, dzień dobry. Dzisiaj sobie trochę opowiemy o rzeczy, która wydaje się w miarę oczywista, a tak naprawdę wcale taka oczywista nie jest. Chodzi mianowicie o to, ile światła zbierają teleskopy w systemie Newtona, teleskopy zwierciadlane, bo jak się przeliczy po prostu z wzoru na światłosiłę, czyli ogniskowa przez średnicę zwierciadła, no to otrzymamy jakąś tam wartość. Dla teleskopu o ogniskowej 750 mm i o zwierciadle o średnicy 150 mm to będzie f5. Dla teleskopu jaśniejszego, czyli teoretycznie lepiej nadającego się do astrofotografii mgławicowej GSO 150 na 600, ta światłosiła to jest f4, bo 600 podzielone przez 150 to jest 4. A dla bardzo jasnego teleskopu, bardzo szybkiego Takahashi Epsilon 130 ta światłosiła wynosi już tylko f3.3, czyli otwór, apertura, średnica obiektywu jest bardzo duża w stosunku do ogniskowej. No ale jak Wam zaraz pokażę, te takie najprostsze obliczenia wcale nie są takie dobre. No bo zobaczmy sobie, Newton 150 na 750, średnica zwierciadła 150 mm, ogniskowa 750 mm. Podzielimy sobie jedno przez drugie, mamy tą światłosiłę f5. Możemy sobie policzyć ze wzoru na pole koła pi r kwadrat powierzchnię. Powierzchnię koła o średnicy 150 mm. Dlaczego to jest przydatne? Dlatego to jest przydatne, że nasza apertura spełnia rolę wiaderka, które nam łapie fotony. Im większą średnicę ma to wiaderko, tym więcej fotonów w jednostce czasu nam złapie. No i dlatego te obliczenia powierzchni są przydatne. Ja jestem teraz w trakcie robienia filmu o tym, jak w ogóle oszacować, ile światła łapie zestaw astrofotograficzny, bo to się też bardzo prosto da policzyć, no ale przy okazji wyszedł mi ten temat teleskopów zwierciadlanych w systemie Newtona, więc dlatego robię ten właśnie film.
Ten, który teraz oglądacie. No dobra, czyli mamy sobie średnicę zwierciadła 150 mm, powierzchnię policzoną z pola koła nieco ponad 17,5 tysiąca mm2, światłosiła F5. I to zamieszczają producenci na swoich stronach. Jak ktoś kupi taki teleskop, no to jest zadowolony, że ma teleskop o światłosile F5, czyli porównywalny z refraktorem, czyli z teleskopem soczewkowym, który również ma światłosiłę F5. No a otóż właśnie <laughs> sprawa jest bardziej skomplikowana, bo po pierwsze, jak sobie popatrzymy z boku na taki teleskop zwierciadlany, no to tu mamy tubus, tu mamy lustro główne, czyli to o średnicy 150 mm w tym przykładzie, ale mamy też lusterko wtórne, czyli obstrukcję centralną, która część tego otworu wlotowego nam przysłania, czyli zabiera część światła. No i teraz, o właśnie, lusterko wtórne, czyli de facto ten otwór, ta wielkość wiaderka, przez które nam lecą fotony i potem wpadną do matrycy, do pikseli matrycy kamery czy aparatu, no jest mniejsze niż te 150 mm, dlatego że, czy tam te 17, ponad 17 tysięcy milimetrów kwadratowych, dlatego że jest przysłonięte ten wlot przez obstrukcję centralną, która w przypadku tego teleskopu Newtona 150 na 750 ma 50 mm średnicy. Jak ktoś ma taki teleskop, może sobie zmierzyć, to jest 50 mm. Jak sobie jest to 50 mm obliczymy powierzchnię z tego, to to jest 1962 mm kwadratowe. No i teraz jak od tej powierzchni pełnego koła o średnicy 150 mm odejmiemy sobie te 1962, to nam zostaje efektywna powierzchnia łapiąca fotony 15 700 mm2. Jak sobie te 15 700 mm2 przeliczymy na średnicę z tego samego wzoru na pole koła, trzeba go po prostu przekształcić, to się okazuje, że efektywna średnica tej naszej apertury to wcale nie jest 150 mm, tylko to jest 141 mm. Więc jak weźmiemy sobie tą ogniskową 750 mm, podzielimy przez 141, to nie dostaniemy już F5. Dostaniemy f5.3, czyli teleskop de facto ciemniejszy. Ale to jest dopiero połowa historii, bo są jeszcze współczynniki odbicia luster.
Bo w teleskopie zwierciadlanym w systemie Newtona lustra są dwa. Po pierwsze lustro główne z tyłu tuby i po drugie lusterko wtórne, które ten odbity, skupiony snop światła z lustra pierwotnego, z lustra głównego, kierują w bok do matrycy aparatu czy kamery. No i teraz jak nam wpada światło, tu nam leci 100%, zaznaczone symbolicznie tą strzałką, ale współczynnik odbicia takiego lustra to jest mniej więcej 94%. To różnie, czasem takie o poprawionej sprawności mają bodajże 96%. Gdzieś tam znalazłem też informację 92, 91. No średnio biorąc można przyjąć, że to jest 94%. Pamiętajcie też o tym, że im starsze jest lustro, tym ten współczynnik odbicia będzie gorszy, czyli mniejszy niż te 94%. No ale załóżmy, niech to będzie 94%. Czyli tak, wpada nam tutaj 100% światła, odbija się z tego tylko 94%. O, odbija się 94% i te 94% trafia na lusterko wtórne, które znowu ma 94% współczynnik odbicia. Czyli finalnie to, co nam dochodzi do matrycy aparatu bądź kamery, to już nie jest 100% światła. To jest 94, 0,94 razy 0,94 to jest tylko 88% światła. I te straty są zawsze. Nic na to nie możemy poradzić, bo taka jest po prostu charakterystyka tego systemu, współczynnik, która zależy od współczynnika odbicia luster, które zostały użyte do konstrukcji tego teleskopu. Czyli z naszych 100% fotonów robi nam się tylko 88%. No i teraz, jeżeli sobie weźmiemy tą efektywną powierzchnię 15 naszej apertury, naszego wiaderka, które łapie fotony, 15 700 mm2, jak to sobie pomnożymy razy 0,88, no to się okazuje, że efektywna powierzchnia, jaką łapiemy fotony, to jest tylko 13 816 mm2, plus minus, mniej więcej, no bo to zależy od tych współczynników odbicia, to są wszystko takie obliczenia plus minus, pi razy oko, ale to się wszystko zgadza, tak to rzeczywiście działa. Więc tu nie chodzi o te pojedyncze milimetry, tylko o zasadę. Przez to, że lustra mają swój współczynnik odbicia, tracimy światło. Jeżeli to jest akurat 88%, tak jak w tym obliczeniu, no to nasza efektywna powierzchnia z tych 15 700 po uwzględnieniu obstrukcji centralnej robi nam się z tego niecałe 14 tysięcy mm2, a to z kolei odpowiada średnicy tylko 133 mm średnicy apertury.
Czyli z tego robi nam się światłosiła 5,64, a nie F5, tak jak nam mówią producenci z takiego prostego przeliczenia. To proste przeliczenie, ono obowiązuje, owszem, zgadza się, do refraktorów, do teleskopów soczewkowych, ale nie do newtonów, bo w newtonach trzeba uwzględnić obstrukcję centralną i trzeba uwzględnić współczynniki odbicia. No więc mamy tą światłosiłę F5,64. Wnioski. Rzeczywista światłosiła takiego Newtona to nie jest żadne F5, tylko F5,64 plus minus, a to oznacza, że pod względem ilości łapanego światła taki Newton odpowiada refraktorowi, czyli teleskopowi soczewkowemu, o aperturze około 133 mm, a nie 150 mm. To jest drugi wniosek. No więc teraz popatrzmy sobie, co się dzieje w przypadku jasnego Newtona do astrofotografii, czyli GSO 150 na 600, który teoretycznie ma światłosiłę f4. Jak się uwzględni średnicę lusterka wtórnego, które ma 63 mm, producent podaje tą wartość, kto ma taki teleskop, to może sobie sprawdzić, czyli lusterko wtórne o średnicy 63 mm przysłania nam tą aperturę 150 mm i jeszcze jak uwzględnimy współczynniki odbicia obu luster, to ze światłosiły f4 robi nam się rzeczywista światłosiła f4,68, czyli prawie f5 tak naprawdę. Czyli praktycznie przy założeniu, że współczynnik odbicia luster to jest 94%. Jeżeli lustra już są troszkę albo przykurzone, albo już takie troszkę starsze i nie odbijają tak dobrze światła, no to się okaże, że ten jasny, teoretycznie jasny Newton, z którym jest masakryczna zabawa, jeśli chodzi o kolimację, wcale tak wiele nie odbiega od refraktora, który ma światłosiłę f5. Więc może warto się zastanowić, czy warto wchodzić w ogóle w takiego Newtona, czy może nie lepiej wejść w refraktor f5. Ale zobaczcie, co się dzieje z tym tak bardzo pożądanym przez astrofotografów Takahashi z serii Epsilon, tu 130D. On ma aperturę 130 mm, ogniskową 430 mm, czyli teoretyczna światłosiła to jest f3.3. Lusterko wtórne 63 mm, producent podaje tą wartość. Jak się uwzględni współczynniki odbicia luster, ja założyłem 94%, to się <laughs> okazuje, że rzeczywista światłosiła tego teleskopu to jest f4,05, czyli f4, a nie f3,3. No i tego już nam producent nie powiedział, tylko się chwali, że to jest teleskop o światłosile f3,3.
Wniosek z tego wszystkiego jest taki. Warto o tych zależnościach pamiętać, jak się dobiera teleskop do astrofotografii obiektów głębokiego nieba. Dlatego, że teleskopy zwierciadlane, teleskopy w systemie Newtona są wprawdzie pozbawione aberracji chromatycznej, ale po pierwsze wymagają kolimacji, która im jaśniejszy sprzęt, im ma niższą wartość światłosiły, czyli im jest jaśniejszy, im jest szybszy, tym ta kolimacja jest trudniejsza. A po drugie, jak widać, wcale te Newtony nie są takie jasne, jak wynikałoby z deklaracji producentów, dlatego że Newton o światłosile f5 tak naprawdę ma mniej więcej f5,64, Newton o światłosile f4 ma tak naprawdę f prawie 4,7, a Newton o światłosile f3,3 ma tak naprawdę światłosiłę około f4. Więc może warto rozważyć o wiele mniej problematyczne refraktory. No i tyle. To jest takie krótki film o zabijaniu. <laughs> Krótki film o Newtonach, którego zrobienie przyszło mi do głowy przy okazji robienia innego filmu o tym, jak oszacować ilość światła łapanego przez nasz zestaw do astrofotografii. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem.